Rusza najgorętszy okres w każdym urzędzie skarbowym, choć największy ruch spodziewany jest online.
To jest usługa, która najszybciej pozwoli nam rozliczyć zeznanie podatkowe.
Chodzi o e P I T, usługę, która praktycznie za nas rozliczy zeznanie podatkowe. Po porannych kłopotach z dostępem do strony podatki kropka gov kropka p l usługa znów działa, a skarbówka szacuje, że skorzysta z niej ponad dziewięćdziesiąt procent uprawnionych.
Szybciej otrzymamy zwrot podatku, to jest ta przede wszystkim korzyść, bo otrzymamy zwrot podatku nadpłaconego w terminie do czterdziestu pięciu dni.
Ale uwaga, portal nie jest dla wszystkich, nie rozliczy prowadzących działalność gospodarczą. Wszelkie odliczenia od podatku też musimy wpisać do systemu sami.
Ministerstwo nie ujmie za nas ulg czy zwolnień, które nam przysługują.
System nie odejmie nam także ulgi dla klasy średniej i tu pojawia się problem.
American Dream.
Ulgę wprowadziła pierwsza wersja Polskiego Ładu, rewolucji podatkowej, która tuż po wprowadzeniu okazała się klapą.
Jeden wielki chaos.
Bo od lipca ulgi dla klasy średniej już nie ma. Władza mówiła, że nikt na tym nie straci, a teraz księgowi dwoją się i troją, jak te podatki rozliczyć.
Ja jestem trzydzieści lat księgową i po raz pierwszy mam do czynienia z taką sytuacją, że w ciągu jednego roku są dwa systemy podatkowe.
Ten bałagan teoretycznie pomoże nam ogarnąć Urząd Skarbowy. Nasze pity powinniśmy rozliczyć tak, jakby ulgi dla klasy średniej nie było. Tyle, że może się zdarzyć, że dla kogoś korzystniejsze będzie rozliczenie z ulgą, tak jak zakładał pierwszy Polski Ład. To powinien za nas policzyć fiskus i różnicę oddać.
Wówczas Krajowa Administracja Skarbowa poinformuje takiego podatnika w ciągu dwudziestu jeden dni i oczywiście zwróci nadpłacony podatek.
To rozwiązanie bazuje jednak na zaufaniu, że urząd faktycznie to policzy.
Obawiam się, że podatnicy tak naprawdę, żeby wybrać najkorzystniejsze dla siebie rozwiązanie, no będą musieli jednak pochylić się troszeczkę bardziej i poświęcić więcej uwagi temu rozliczeniu.
Czas powinniśmy poświęcić też na wybór organizacji pożytku publicznego, której przekażemy półtora procent naszego podatku. Samorządy z kolei apelują.